Jestem mężatką od siedmiu lat, dzieci nie mam. Co robię? <laughs> Spotykam się ze znajomymi. Pracować nie pracuję.
Pani Olu, co Panią zmotywowało yy, do tego, żeby wziąć udział w, w programie?
Co mnie zmotywowało? Przede wszystkim chcę schudnąć i motywuje mnie działanie w grupie. Cały czas mam tak, że chudnę, grubnę i mam nadzieję, że w tym momencie już schudnę i utrzymam wagę.
Mhm. Ale nie wiem, była pa- bardziej Pani motywacją jest to, żeby, nie wiem, dbać o względy zdrowotne, względy jakieś tam...
Jak najbardziej zdrowotne, bo szybko się męczę. Nie wiem co jeszcze.
Mhm.
No, no wiadomo, no, czym człowiek szczuplejszy, otyły, czy tam, to są już potem problemy, nie?
Mhm. A skąd się Pani dowiedziała o akcji?
Z Facebooka. Cześć, jestem Ola. Biorę udział w konkursie. Jestem z Rydułtów. Czytajcie mojego bloga i głosujcie. Pa!